Dzisiaj sobie powiemy troszeczkę o bezpieczeństwie i waszym zdrowiu, no bo nie chcecie skończyć tak. A więc pamiętajcie, żeby przed każdą aktualizacją oraz instalowaniem nowego oprogramowania zrobić sobie taki backup. Tak samo jeśli macie Home Assistanta, to róbcie sobie backup, żeby wam nie przepadło wszystko. Już nie jedna osoba rwała sobie włosy z głowy. No więc będziemy zaczynali. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał oraz dajcie łapki w górę. No więc na początku musimy wyłączyć naszą malinkę. Następnie wyciągamy kartę S D lub pendrive'a. Zależy, na czym macie zainstalowany wasz system. I montujecie sobie go do komputera. Pendrive'a bezpośrednio kartę S D poprzez adapter. Będzie Wam potrzebny ten program Win trzydzieści dwa. Więc uruchamiacie sobie Wasz program. Ok. Ja tutaj mam tylko jeden dysk wsadzony, zewnętrzny, F, więc wybieramy sobie go. Wybieramy sobie folder, w którym ma być zapisany nasz obraz. Dobrze. Mamy naszą ścieżkę i dajemy czytaj. Teraz czekamy. To bardzo długo trwa. piętnaście dwadzieścia minut.
Dobrze, tutaj mam nasz folder, w którym się to zapisało. Jak widzicie, jest backup. Za chwilkę sobie go otworzymy. I gdy macie już swój backup, żeby go wgrać ponownie na dysk, gdyby się Wam coś stało, to wybieracie sobie miejsca docelowe, no i dajecie zapisz. I wtedy zostanie Wam odtworzony obraz karty. Dzięki za oglądnięcie. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się to przydało. Do następnego odcinka, cześć.